Stary, ale co ty zrobiłeś z tym autem?
Haha, tajemnica. Stary, znasz najbrudniejszy samochód na świecie?
Znam.
A jaki? Co?
Ten.
O czym? O, jasny gwint! Okej, właśnie odebraliśmy przesyłkę. Holy shit, weź, wyciągnij to, stary. Nie, to będzie oczywiście nasz merczyk. Zamówiłem kilka bluz i kilka koszulek.
I
Pyk!
trochę ci się autko pobrudziło, siema.
<laughs> Co mówisz?
Trochę ci się autko pobrudziło, siema.
Stary?
Jak masz to?
<laughs> Przyszły!
Serio?
<laughs> Tak, są z tyłu.
Ja.
A, normalnie! Dobrze, jest kolejny vlog, chyba 11, choć nie jestem pewny. Pamiętajcie także o tym, że na moim Instagramie jest kontynuacja vloga. Możecie także tutaj zostawić suba. Okej. <laughs> Przed chwilą byłem odebrać razem z Kasperem bluzy z naszego merchu, który niedługo będzie. I wygląda to naprawdę świetnie. Ogólnie całą historię, dlaczego taki wzór. I wszystko wytłumaczymy wam na skateparku, dlatego oglądajcie do końca. Poza tym Hiszpan, nauczyłeś się kiklesa, stary, co? Ja.
Dzień potem po nagrywkach w Olsztynie nauczyłem się to.
Tak, dzień po... Słuchajcie, <laughs> przegrałeś jednego skuta, dlatego, że nie umiał zrobić kiklesa. No i się nauczył kiklesa. <laughs> Szybko coś zjemy, pojedziemy na skatepark, weźmiemy jeszcze hulajkę i pokażę wam, bo z tyłu jest karton z całą zawartością naszego merchu, który będzie już niedługo. Matt robi dwa tail whipy. A, prawie, było blisko.
Jestem najcięższą osobą w Polsce, która to robi.
<laughs> Ciężko.
Mówię teraz serio, mówię teraz serio.
Jest najcięższo?
No i na dodatek robię to najniżej, bo ja się nie wybijam wysoko, dlatego robię to najniżej. Druga próba.
A, ale sketchy ci wyszło. Serio, zobaczcie, jakie piękne niebo. Gościu, co jest?
Stary.
Ale pod koła mi wlazłeś.
Stary. Weź, chodź, wysiadaj, wysiadaj.
Co jest, gościu?
Stary, dostrzegłem jakiegoś bociana na horyzoncie i zobacz, zobacz, jak ty wyglądasz. Te buty, ten ubiór, wszystko git, co nie? Laski na to lecą. Zobacz, zobacz, splaczały bicki. No stary, zobacz, co to jest. Trzeba się zrobić knura i ja mogę się temu podjąć.
Ale co, chcesz być moim trenerem?
No normalnie, stary. Coaching, coaching, Kasper, tak jest, tak jest.
Normalnie? Trenerem?
A jak, wariacie.
Stary, tak jest!
A jak?
Dobra.
Podoba.
180 dni.
100, o nie, stary, 150 dni, ja stary 150 dni gwarantuję, będzie knur jak na Sopot, docięty na Sopot.
Mam trenera! Chciałem państwu zaprezentować mojego nowego trenera!
Witam, witam.
Tak jest!
Kacper, mam na imię Kacper, profesjonalny trener personalny z doświadczeniem życiowym. Pokaż. Tłuszcz też by się przydał, stary, tłuszcz też by się przydał. Troszeczkę tłuszczu nabierzemy, no zdrowie będziesz wyglądał, stary. Ja ci tak gwarantuję. No z takim trenerem, ja jestem doświadczonym chłopakiem. Mnie życie zweryfikowało, siłownia mnie zweryfikowała, ja się tam narodziłem na nowo, miałem wiele problemów, wiecie, o co chodzi.
No, wiesz, jak jest.
Tak, no szkoła, złe oceny, Opuszczenie się w nauce, rodzice mnie wywalili z domu, wiesz, o co chodzi. Ja wtedy szukałem siebie, szukałem swojej pasji i tak stwierdziłem w pewnym momencie, dobra stary, no jednak siłownia to chyba jest to. Poszedłem na początku tam pomacałem te hantle, porzucałem nimi, stwierdziłem, no się przyda w życiu.
Czaj, no.
Coach, doświadczony życiowo,
Wzruszająca historia, stary.
zmotywowany.
No to witamy pana trenera!
<laughs> Siemano, siemano, tak jest. Moi drodzy, niedługo, niedługo pierwsze tutaj filmy będą, ja z niego zrobię taką bestię, że to tam nikt nie ma podjazdu, tam zawody kulturystyczne, szczęśliwszy.
Tu jest Instagram pana trenera.
Tak, o, tutaj zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Trenerze, dzięki bardzo. Niedługo pierwsza siłownia, tak?
Siemano, stary. A jak sklejasz akcję? Lecimy na siłkę, robimy szybki interwał, szybkie budowanie masy ciała i jedziemy. Ja tylko widzę, żeby jechać dalej.
Aaa, wiesz jak jest. Panie trenerze, jeszcze raz.
Trzymaj się, wariacie.
Trzymaj się, panie trenerze.
Sklejasz akcję.
Pamiętacie, jak w jednym z poprzednich filmów tyle osób się do ciebie spinało, Hiszpan, że miałeś bluzę Strashera, pamiętasz?
To teraz nie mam bluzy Thrashera, teraz mam bluzę Scoochera.
Więc co wymyśliłem? Tak, to będzie nasz merch, który w sprzedaży oczywiście już niedługo. Śledźcie nasze Instagramy, żeby być na bieżąco. Scooter be a scooter kid. Będą też oczywiście inne wzory, zaprojektowaliśmy ich naprawdę wiele. Pokaż.
Teraz to ja mogę jeździć.
Teraz możesz śmigać, teraz już nikt się do ciebie nie będzie spinał. I właśnie, bluzy Scooter, <laughs> ogólnie wszystkie bluzy, to nie tylko dla osób, które jeżdżą na hulajnodze, tylko jeżeli po prostu komuś podoba się wzór, to oczywiście będzie można zakupić. Na razie tylko pokazujemy, jak to wygląda, myślę, że naprawdę świetnie, ponieważ merch w sprzedaży będzie, sami się dowiecie kiedy, ale już niedługo. <laughs> Ale mega, co?
Klesik?
To kiklesik?
No.
Właśnie, czego się ostatnio nowego nauczyłeś?
Kiklesa. To jest czarna magia, ja nie wiem, jak się tego nauczyłem.
Tutaj, jak widzicie, będzie Scoot Kid, szara bluza, wszystko będzie niedługo do kupienia w naszym merchu. Będą także koszuleczki Scoot Kid, mega są, co? Mega stary, dla ciebie chyba MK będzie dobra, myślę.
No, będzie git.
Jeżeli będziecie chcieli mieć taką bluzę jak Hiszpan, bo tylko u nas będzie można kupić Scootshera w wersji, jak widzicie, kolorystycznej, czarno-białej.
Jedyna taka bluza w Polsce.
<laughs> To prawda! Dlatego jeżeli chcecie się dowiedzieć, kiedy będzie start merchu, to śledźcie kanał na bieżąco. Okej, to stary. Oła. Z racji, że teraz jesteś autentycznym Scootsherem, <laughs> wiesz, co to oznacza?
Tak, trzeba.
Pokaż, czego się ostatnio nauczyłeś.
Oj!
O! A, co to za ładny kiklesik?
Boże, jak zimno.
Co to za ładny kiklesik? Zimno, co?
No nie polecam jeździć na outdoorowych skateparkach.